Witajcie, to Ossi z Kości, szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie w Brick Like This, grę Lego, którą dystrybuuje u nas firma Rebel. E, gierka polega na tym, że będziemy mieli e, karty zadań, które mówią nam, z ilu elementów będzie się, e, będzie się składała nasza konstrukcja. Gramy tu od dwóch do ośmiu osób, gramy drużynowo. Jedna osoba w drużynie bierze kartę i próbuje opisać to, co tu widzi, jakie klocki w jaki sposób są ułożone. No a druga osoba z puli klocków dobiera klocki i próbuje to ułożyć. No powiem wam, nie jest to mimo wszystko wcale takie proste, a do tego dochodzi tak naprawdę jeszcze nam klepsydra. Już bez tej klepsydry ułożenie tutaj, jak widzicie, <laughs> no wcale nie jest tak proste, bo wystarczy coś źle zrozumieć po to, żeby już chociaż jeden klocek zamienić i tak naprawdę nie zbudować e, konstrukcji, którą byśmy chcieli. Co fajne, no to jak widzicie, możemy sobie przełożyć to do karty. Mamy tu obrazek jeden do jeden. E, no i co? No i staram się ułożyć właśnie te konstrukcje w czasie tak, żeby się e, udało. Jakby to tego było mało, jakby wam nie starczało już emocji przy tym pływającym czasie i próbie <laughs> zrozumienia naszego zawodnika z drużyny, no to mamy też różne karty wyzwań, które wprowadzają jakiś tam element zręcznościowy, bo musimy trzymać gdzieś tam klocek na ręce, tu mieć gdzieś skrzyżowane palce. Może być wyzwanie, które mówi nam, że konstrukcja musi cały czas stać na stole, nie możemy jej podnieść, albo na przykład takie, które mówi, że w naszej konstrukcji muszą być maksymalnie cztery kolory, po to, żeby zdobyć oczywiście odpowiednią liczbę punktów. I w zasadzie to tyle. No, gra wykorzystuje e, kilka e, kształtów e, z klocków Lego, trochę kart, klepsydra i tyle. Najfajniejszy bajer w tej grze to jest właśnie to jest słuchanie e, naszego członka drużyny, próba zrozumienia tego, co nam tu mówi. Co prawda powinno się grać w drużynę, ale to nawet ciekawie się gra, tak jak graliśmy to na przykład w trójkę, gdzie Tomek tłumaczył nam, co mamy budować, a my tu ze Zosią staraliśmy się odtworzyć to, co Tomek nam przekazuje. No jak widzicie, wyszło różnie. W każdym razie trochę śmiechu, fajne, żeby sobie pograć z dzieciakami, a jeśli jesteście w ogóle fanami Lego, no to pewnie też pozycja obowiązkowa. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.